Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy domowy ser biały. Mam tutaj dwa litry mleka. Mleko kupuję, swojskie mleko i zakwaszam. Dodaję dwie łyżki jogurtu lub łyżkę soku z cytryny. Czekam dwa dni lub jeżeli jest ciepło, krócej, to zależy od temperatury w pomieszczeniu, niekiedy i trzy dni i już mam kwaśne mleko. Mleko należy ogrzewać na małym ogniu, aż się wytrąci ser. To widać, jak ser oddziela się od serwatki i później pozostawiamy do ostudzenia. Teraz mleko na małym ogniu ogrzewamy. Tak wygląda ogrzany ser. Ser jest oddzielony od serwatki. Temperatura podgrzewania nie może przekroczyć sześćdziesięciu stopni. Jeżeli nie mamy termometru, to po prostu sprawdzamy ręką. Ma być gorący garnek i pozostawiamy do ostudzenia. W takiej formie pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. Później przelejemy ser na siteczko. I tak oto wygląda domowy ser biały. Mamy na siteczku fantastyczny serek. A tutaj mamy serwatkę. Serwatkę możemy wykorzystać jako napój, możemy upiec chleb. Serwatka jest bardzo zdrowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Domowy ser biały.